Po deszczyku słońce świeci, Tomek myśli, to dla dzieci. Kałuże czekają w słońca blasku, czas na skakanie w wodnym płasku. Mama woła z okna z czułością, tylko nie w tę wielką, proszę, z ostrożnością. Woda głęboka i brudna być może, z dala od niej bądź, synku, proszę. Tomek kiwa łapką, tak, tak, mamo, lecz w głowie myśl, przecież znam się sam. Co złego w skoku? To tylko woda, zabawa będzie taka przygoda. Hop i chlup. Plusk aż po uszy, ale zaraz Tomek się krztusi. Kałuża głębsza niż myślał wcale, łapki mokre, błoto w szale. Mama tuli go z troską wielką. Oj, Tomku, dobrze mówiłam ci, maleńko, a Tomek cicho, trochę skruszony, przepraszam, mamo, byłem uparty i zmylony. Kropka. Od tej pory Tomek wie doskonale, że rady starszych służą mu stale. Bo kto słucha, ten mniej kłopotów ma i więcej czasu na radosne ha, ha.